Witam serdecznie, Ryszard Borowiecki. Mamy szesnastego kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi rok i pełnię najważniejszą w roku, ponieważ jest pierwsza, bo mamy rok astrologiczny, który się rozpoczyna od barana. Słońce jeszcze jest, jeszcze jest w tym znaku, ale księżyc jest w wadze. I to działanie naprzeciwko siebie jest tak bardzo istotne. I o tym będę teraz mówił. To, co się teraz dzieje, to dar od kosmosu, bo pokazuje nam drogę, jaką będziemy zmierzać przez ten następny okres. Najważniejszą rzeczą jest to, że to, co było, już się skończyło, a teraz mamy zupełnie nową rzeczywistość, po której musimy kroczyć, zmierzać przede wszystkim ku sukcesowi. To, co nas hamowało, w tej chwili mamy zupełnie inne spostrzeżenie. Otwiera nam nowe bramy, nowe historie, nową rzeczywistość i nową prawdę. Ten nów jest największą prawdą i najważniejszą historią, nawet bym rzekł, że w naszym życiu. Ze względu na to, że otwierają się wprost rewelacyjne historie. Otwiera się przed nami prawdziwa świadomość, która prowadzi nas do najprawdziwszej wolności. To wszystko jest spowodowane wyłącznie tylko tym, że w tej chwili odbywają się właśnie te nasze święta. To w tym momencie nasza świadomość tak pracuje, doprowadza nas do tej super wolności. To, co jest najważniejsze, to jest koniunkcja Jowisza z Neptunem. To jest bardzo ważne ze względu na to, że odbywa się ta koniunkcja w rybach, ale jesteśmy w miesiącu barana. Przecież baran to wojownik i ma jakieś tam plany. I on zamierza je zrealizować. I to właśnie teraz jest to możliwe.
Przecież to są plany, które trzeba zrealizować, bo taka jest natura właśnie znaku barana. To jest najważniejsze, że ustawienie tych planet daje tą wolność i tę możliwość negocjacji, dyskusji i pragnień zrozumienia siebie. Wolność tylko i wyłącznie zależy od nas, od naszego egoizmu i spojrzenia daleko w przyszłość. To wszystko jest ogromnym darem, jeżeli wyzbędziemy się tych egoistycznego spojrzenia ego, które jest, ale pozbyć się go trzeba. To fakt, że ten nów pokazuje nam spojrzenie zupełnie inne w perspektywie, ale musimy nauczyć się patrzeć perspektywicznie, co jest przede wszystkim zdolnością planety Saturn, która znajduje się w znaku wodnika. To wszystko dąży do jedności, do połączenia tej naszej wspólnej wizji. Ta pełnia pokazuje nam dokładnie pracę zespołową, ponieważ Księżyc jest w znaku wagi, a słońce w baranie. Cóż mogę powiedzieć, są święta, jesteśmy już w trakcie. Wszystkim Państwu życzę wspaniałych tych świąt i wspaniałych pomysłów, które po świętach będziemy realizować. I proszę o jedną rzecz, o tym myśleniu pozytywnym wobec siebie i patrzeniu, jak można zbudować to nowe, które nadchodzi każdego dnia. Zapraszam na dalsze opowieści tutaj w Offsetce T V. Do zobaczenia.